List do Efezjan, rozdział 1 od wiersza 2. Łaska wam i pokój od Boga Ojca naszego i od Pana Jezusa Chrystusa. Błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, który nas ubłogosławił w Chrystusie wszelkim duchowym błogosławieństwem niebios. W Nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nienaganni przed obliczem Jego w miłości. Przeznaczył nas dla siebie, do synostwa przez Jezusa Chrystusa według upodobania woli swojej, ku uwielbieniu chwalebnej łaski swojej, którą nas obdarzył w umiłowanym. W Nim mamy odkupienie przez krew Jego, odpuszczenie grzechów według bogactwa łaski Jego, której nam hojnie udzielił w postaci wszelkiej mądrości i roztropności. Bóg jest Bogiem szczodrym w dawaniu. Jeżeli coś daje, to daje w 100%, to daje w całości, nie tylko trochę. Bóg ma upodobanie w dawaniu, w okazywaniu miłości, dlatego że miłość daje. Miłość daje i ta bezwarunkowa miłość Boża, agapea, która daje po prostu dlatego, że jest miłością. I ta miłość objawiła się w Jezusie Chrystusie. Albowiem tak, właśnie jak tak Bóg umiłował świat, że swego jednorodzonego Syna dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Zacytowałem Jana Ewangelię, 3 rozdział, 16 wiersz, tak bardzo znany. Tutaj dzisiaj czytamy, że Bóg daje nam łaskę. Cóż może być piękniejszego, kiedy otwieramy nasze oczy każdego poranka i wiemy, że jest Boża łaska nad nami, że jest Boży pokój od Boga dla nas. Właśnie na ten kolejny dzień, na ten kolejny czas naszego życia, w różnych wyzwaniach, w różnych sytuacjach, problemach, w różnych sprawach naszego życia. Pan jest obecny w naszym życiu, Jego łaska trwa na wieki. I to, co chcę bardzo wyraźnie dzisiaj podkreślić, to, co w wierszu 3 jest napisane, że w Jezusie Chrystusie jesteśmy ubłogosławieni wszelkim, z podkreśleniem słowa wszelkim duchowym błogosławieństwem niebios. Czyli nie tylko trochę, nie tylko w 50, czy w 80, czy nawet w 99%, ale w 100%. Wszelkie błogosławieństwo to jest wszelkie, to jest całkowite. Już nie może być większego błogosławieństwa, jak to, które dał nam Bóg w Jezusie Chrystusie. To oczywiście inspiruje nas do oddawania Bogu chwały, dlatego też jest napisane: błogosławiony niech będzie Bóg.
Przez nas, przez nasze życie. Błogosławić to znaczy błogo mówić, dobrze mówić, w uwielbieniu mówić, śpiewać, mówić dla Boga. Dlaczego? No właśnie, bo zostaliśmy ubłogosławieni, obdarowani wszelkim duchowym błogosławieństwem niebios. W 8 wierszu czytaliśmy, hojnie Bóg udzielił nam mądrości, swojej łaski w postaci wszelkiej mądrości i roztropności. Bóg obdarowuje wszelkim błogosławieństwem. To ma swój szczególny taki wyraz w tym, że jesteśmy zbawieni, jesteśmy nowym stworzeniem, to co stare przeminęło. Jesteśmy dziećmi Bożymi. Jesteśmy uosobieniem Bożej chwały, Bożej obecności, Bożej sprawiedliwości. Bóg ubłogosławił nas wszelkim błogosławieństwem, ale to miało swoją cenę. My otrzymaliśmy to błogosławieństwo, pełne błogosławieństwo z Bożej łaski. Nie musieliśmy niczym płacić. Mogliśmy przyjąć jako dar, jak wielka jest Boża miłość i Boża łaska, ale to kosztowało Boga wszystko. Bóg oddał samego siebie, swojego Syna dał na tą ziemię, aby za nas umarł. Dlatego jesteśmy dzisiaj wszelkim błogosławieństwem obdarowani, dlatego że wszelkie nasze grzechy, ciężary i przekleństwo zostało od nas wzięte. Ta cudowna wymiana. Bóg wszelkie nasze grzechy zabrał od nas. Kiedy wyznajemy nasze grzechy, Bóg jest wierny, sprawiedliwy, przebacza nam. Nie wspomina ich więcej. Wszystkie nasze grzechy, wszelkie nasze grzechy, świadome i nieświadome, jawne i niejawne, Jezus wziął na krzyż, po to byśmy byli w udziale Jego wszelkiego błogosławieństwa. To była cena, którą Bóg z miłości za nas zapłacił, abyśmy do Niego też w 100% w całości należeli jako nasz duch, dusza i ciało. Bóg nas wybrał już przed założeniem świata. To jest niepojęta Boża wszechwiedza, która dla nas jest nie do ogarnięcia, dlatego że my jesteśmy ograniczeni w tym, co wiemy. Wiemy tylko to, co jest dzisiaj, wiemy to, co było wczoraj, ale nie wiemy to, co będzie jutro. A Bóg już wszystko wie. Bóg już przed założeniem świata widział dzisiejszy nasz stan i chce nas ubłogosławiać wszelkim błogosławieństwem. Właśnie ku temu, abyśmy angażowali się do uwielbienia Jego łaski. Ta cudowna łaska, w której wszystko otrzymaliśmy. W Chrystusie mamy odkupienie, odpuszczenie grzechów. Według bogactwa łaski Jego Bóg nas tak w swojej bogatej miłości i łasce ubłogosławił i obdarował. Jemu niech będzie za to chwała. Jesteśmy w Jego obecności, w Jego światłości, w Jego prawdzie obdarowani wszelkim duchowym błogosławieństwem, dlatego że wszelkie nasze grzechy Bóg zabrał od nas i uwolnił nas od przekleństwa. Dziękujemy Ci za Twoją ogromną łaskę, Boże. Daj nam zawsze być świadomymi tego, jak bardzo jesteśmy ubogaceni, obdarowani w Tobie, aby to miało wpływ na nasze myślenie, na naszą osobowość, na całe nasze życie, jak myślimy, co mówimy, jak postępujemy, aby to wszystko było ku uwielbieniu Twojej łaski i chwały. Amen.